Uroczystość apostołów Piotra i Pawła, dwaj wielcy świadkowie Chrystusa. Jeden prosty rybak z Galilei, drugi wybitny intelektualista, rabin, faryzeusz. Jeden obywatel rzymski, drugi w oczach Rzymian prostak, który zasługiwał na ukrzyżowanie. Obaj stanęli razem w Rzymie, aby tam złożyć wobec całego ówczesnego świata w stolicy imperium świadectwo o Ewangelii Chrystusa, która także dzisiaj jest mocą i mądrością naszą ku zbawieniu, z którą możemy śmiało wyjść wobec współczesnego świata. Zapraszamy do tej medytacji.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy.
Witajcie serdecznie w telewizyjnej lectio divina, gdzie rozważamy słowo na niedzielę. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Sławomir Laskowski
Szczęść Boże.
Witam serdecznie.
i ksiądz Dominik Szymański. Najbliższa niedziela będzie nietypowa, bo będziemy przeżywali tego dnia uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. W związku z czym liturgia słowa będzie z tej uroczystości, a że Ewangelia nie mówi nam za bardzo o świętym Pawle, to skorzystamy dzisiaj z dwóch czytań. Przeczytamy na początku fragment Ewangelii Mateusza, czyli Ewangelię z tego dnia. To będzie rozdział 16, wersety od 13 do 19. Skomentujemy to słowo i potem przeczytamy jeszcze drugie czytanie opowiadające o świętym Pawle i również poczynimy krótkie lekcjo. Posłuchajmy słowa. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Kojarzymy trochę ten fragment chociażby z ostatniej niedzieli. Może nie ten konkretny, bo przecież on się pojawia też u Łukasza i u Marka. Czym się różnią te fragmenty, żebyśmy jakby nie powielali, bo ktoś może pomyśleć, no to samo słowo do nas, jakby to samo pytanie, ale jednak chyba są pewne subtelne niuanse, które możemy zauważyć, różnice między ostatnim słowem.
Przede wszystkim wyznanie Piotra, bardziej rozbudowane w stosunku do tego, co zanotował święty Łukasz. Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Po polsku nie brzmi to tak mocno jak w oryginale, ponieważ język polski nie potrzebuje rodzajników określonych, a tych rodzajników określonych w tym wyznaniu jest aż 4. Trzeba by to dosłownie przetłumaczyć. Ty jesteś jedyny Chrystus, jedyny Syn jedynego Boga tego żyjącego. Podkreślenie bardzo mocne tej jedyności Chrystusa w kontraście do tych opinii, które krążą wśród tłumów, gdzie Jezus jest tylko jednym z, prawda? I tutaj rzeczywiście Piotr, obdarzony światłem poznania nadprzyrodzonego, mówi to, co potem powtórzy jeszcze w Dziejach Apostolskich. Nie dano ludziom żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, jak tylko w imieniu Jezusa Chrystusa.
I to pytanie jeszcze, podkreślimy jeszcze raz, o czym większość z was już wie, pada w Cezarei Filipowej, w tym miejscu na północy, najbardziej wysuniętym na północ, gdzie były kulty pogańskie, w przeróżnym czasie różne. I Jezus pyta właśnie, czy ja jestem jednym z tych bogów, właśnie po latach formacji swoich uczniów zaprowadza ich do tego miejsca i tam stawia to pytanie i słyszymy piękną odpowiedź.
Jeden z komentatorów zwraca uwagę, że to pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? Dosłownie, co mówicie o mnie, że kim ja jestem w waszych oczach? Jest zawarte pewne, jest obecne pewne... Jezus jakby pyta z pewnym drżeniem. Po tym czasie, po tej drodze, którą żeśmy przeszli, dosyć długiej, ile ja dla was znaczę? Nie? Stawia wszystko jakby na jedną szalę w tym pytaniu i otrzymuje wspaniałą odpowiedź Piotra w imieniu wszystkich.
Mhm. I po tej odpowiedzi też jest ciekawa reakcja Jezusa, bo Jezus, no można chyba powiedzieć, że chwali Piotra, błogosławi nawet więcej, wyrażając się w ten sposób, że no, błogosławiony jesteś, bo To ta odpowiedź nie jest tylko wynikiem twoich dociekań.
Błogosławi nawet. I idąc dalej, Jezus odpowiada, bardzo pięknie to zestawia święty Mateusz, Ty jesteś Chrystus, a Ty jesteś skała, na której ja zbuduję mój Kościół. Wyznając wiarę w Jezusa, Piotr otrzymuje objawienie dotyczące jego własnego powołania i własnej drogi. Dowiaduje się, kim jest w oczach Boga. Skałą, na której Chrystus zbuduje swój Kościół, swoją wspólnotę wiary, swoje mistyczne ciało. Tylko w spotkaniu z Chrystusem możemy poznać, kim jesteśmy w oczach i w marzeniach Boga, jaka jest nasza droga, jakie są nasze możliwości, że tak powiem, rozwoju.
I zobaczcie, jakie ryzyko Jezusa, że wypowiada te słowa, bo na końcu wiemy, że tylko Jezus może z piasku uczynić skałę, bo przecież Piotr takim był. On w ogóle nie pretendował na to, że jestem skałą, ale zobaczył w swoim życiu i doświadczył, jaka jest moc Boga i ta moc Ducha Świętego, która go przemieniła totalnie, nie? Z tego, który się bał, który no, zaparł się Jezusa, na tego, który teraz wyznaje go z wielką mocą.
A moim zdaniem też jest ciekawe w kontekście tego fragmentu i tej uroczystości niedzielnej, bo tutaj jest podkreślony autorytet Piotra jako pierwszego z apostołów, że tobie dam klucze. Nawet Paweł, intelektualista wielki, będzie jakby korzystał z tego autorytetu, nie? Pomimo iż można by było odnieść takie wrażenie, że no jednak od strony takiej formacyjnej, od strony może inteligencji, od strony zdobytej wiedzy, Paweł będzie tutaj górował, a jednak podporządkuje się.
Jako świetnie wykształcony rabin, jako grecki retor, jako obywatel rzymski mający, powiedzmy po naszemu tytuł szlachecki, w uproszczeniu pewnym, nie rywalizuje z prostym rybakiem, który ma tylko twarde ręce i zna swoje rzemiosło i został wybrany przez Jezusa, ale służy temu, żeby Piotr dorastał do tego autorytetu, którym go obdarzył Jezus. Tak samo jak wcześniej Jan Apostoł służył budowaniu autorytetu Piotra, nie próbując go zastąpić, bo wtedy powstałyby sekty jakichś Joannitów, Paulinów i Petrynów, powiedzmy, mielibyśmy od razu trzy kościoły, gdyby każdy z nich chciał być pierwszy, <laughs> prawda?
Tak. I tu widzimy na dzisiaj, jaka to jest piękna odpowiedź, że też ci wielcy teolodzy, którzy wnieśli bardzo dużo dla Kościoła dobrego, wielcy intelektualiści zawsze pokornie jakby przedstawiali owoce swoich rozmyślań, tej pracy teologicznej Kościołowi, czyli papieżowi, Rzymowi. I Rzym dawał placet i dzisiaj też daje właśnie tą swoją odpowiedź tak, to jest Ducha Świętego i wtedy to przynosi ogromne owoce, a kiedy nie ma tego posłuszeństwa, niestety bardzo złe.
To może płynnie przejdźmy teraz do tego drugiego słowa, żebyśmy powiedzieli sobie trochę więcej jeszcze o świętym Pawle.
Pawle.
Będziemy czytać fragment, drugie czytanie, a jest to fragment listu pasterskiego, jednego z kilku, akurat to jest drugi list do Tymoteusza i rozdział 4, wersety tam z przerwami od 6 do 18. Albowiem krew moja już ma być wylana na ofiarę, a chwila mojej rozłąki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia. A nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego. Pospiesz się, by przybyć do mnie szybko. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale mnie wszyscy opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, aby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i aby wszystkie narody je posłyszały. Wyrwany też zostałem z paszczy lwa. Wybawi mnie Pan od wszelkiego złego czynu i ocali mnie, przyjmując do swego Królestwa Niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Tu jest taki wstęp do tego fragmentu. Apostoł przewiduje bliską śmierci nagrodę. Czyli można powiedzieć, że jest to taki może element testamentalny jego?
Tak, pisze do swojego ukochanego ucznia i streszcza całe swoje życie i przewidywany bliski koniec swojego życia w trzech przepięknych metaforach. Sponde, analysis, agon po grecku. Sponde, czyli rozlanie krwi na ofiarę, które Paweł przewiduje, że to będzie tak właśnie wyglądało. Jako obywatel rzymski zostanie prawdopodobnie ścięty mieczem, co będzie się łączyło z tym dosłownym, bardzo obfitym rozlaniem krwi. Porównuje to do obrzędu ofiary płynnej, kiedy kapłan w świątyni wylewał na podstawę ołtarza czarę wina jako wyraz naszego hojnego daru dla Boga. Paweł tak patrzy na swoje życie jako na hojny, całkowity dar z siebie samego na chwałę Chrystusa. Sponde, spendomai dosłownie, zostanę rozlany za chwilę. Następnie używa słowa analisis, które jest nam dobrze znane, brzmi znajomo, oznacza dosłownie rozwiązanie, przy czym jest to termin żeglarski, techniczny, mogący oznaczać zarówno odcumowanie okrętu stojącego na nabrzeżu, albo też postawienie żagla rejowego po wyjściu na pełne morze, żeby wyruszyć. Dokąd? Paweł nie wie. Czy wyruszy do Hiszpanii, o której marzy, pisze o tym dwukrotnie w zakończeniu listu do Rzymian, I z pewnym gorączkowym pośpiechem pisze właśnie do Tymoteusza, który jest w Efezie, w Azji, daleko, czy też na wschodzie w każdym razie. Przybądź do mnie szybko, zanim, żebyś zdążył. Nie wiemy za bardzo, czy przed wyjazdem do Hiszpanii, czy może przed zimowymi burzami na Morzu Śródziemnym, a może przed moją egzekucją. Jest mi wszystko jedno. W każdym razie wyruszam, prawda? I ten trzeci obraz, agon, zawody sportowe. Czy to będą zapasy, czy to będzie bieg, może nawet maratoński, ale raczej bieg na stadionie, gdzie czeka na mecie Chrystus z koroną chwały, złotym medalem, cenniejszym od olimpijskiego, jako nagrodę za moją drogę wiary, posługi, głoszenia kerygmatu.
Jest niesamowite, jak to nam też ma dodać skrzydeł, widzę.
Dynamiczny obraz bardzo życia chrześcijańskiego.
Dynamiczne bardzo. Tak, i też mi dodaje to skrzydeł, bo człowiek zawsze ma tendencję, żeby się okopać, tak się wyrażę, a nie wyruszać i nie być gotowości, ale też tej końcówki, nie, że czego ja szukam za to głoszenie, czy chwały ludzkiej, czy Bożej. I łapię się często na tej ludzkiej i to osłabia bardzo przepowiadanie, widzę. I dlatego mieć tą odwagę, która jest od Ducha Świętego, oczywiście także w Pawle, tej jednoznaczności w tym działaniu apostolskim, w głoszeniu, to jest wielka łaska, nie? I ja widzę, że bardzo, bardzo jej potrzebuję. Myślę, że też wielu z nas.
A to jest w ogóle to porównanie sportowe, to nie jest pierwsze u Pawła. On jakby wykorzystuje.
Paweł lubi sport, lubi kulturę grecką, mimo że jest gorliwym Żydem.
Tak. Ale coś w tym jest, bo to jest w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem. Ukończyć bieg jeszcze krótkodystansowy, to sobie każdy z tym raczej poradzi, ale bieg na przykład maratoński, ja miałem taki epizod w życiu, że przebiegłem 2 maratony, to jest ponad 42 kilometry. I jak chce się to zrobić w jakimś takim satysfakcjonującym tempie, to znaczy nie marszem, tylko biegiem, to olbrzymi wysiłek się w to wkłada i przychodzi na przykład 38 kilometr. Przebiegło się 38 kilometrów, a zostały jeszcze 4. I jest taka pokusa, żeby jednak zejść, nie? I Paweł też mógł coś takiego przeżywać, że no już tyle się trudził, ale no już wystarczy, może po co jechać do tej Hiszpanii, po co w ogóle myśleć o tym, o kolejnych krajach, po co w ogóle pisać kolejne listy, już wystarczy tego mojego trudu, a jednak nie.
Mam emeryturę zapracowaną, piękną nagrodę, teraz zwiedzamy święte miejsca, wypoczywamy.
A to też jest bardzo ciekawe w kontekście nawet takiego powołania naszego księżowskiego. Może tutaj trochę odbiegnę od tego lectio, nie? Ale No na zachodzie, jak rozmawiam czasem z księżmi moimi znajomymi, to mówią, każdy, kto jest w stanie stać i jeszcze nie ma takiego Parkinsona, że nie wyleje krwi pańskiej z kielicha, to odprawiam mszę świętą dla ludu, bo po prostu nie ma komu tego robić, nie? A czasem my mamy takie jakby pomysły, no to już wystarczy, wycofujemy się, nie?
65.
Tak, na przykład.
Tutaj jest piękna rzecz u Piotra i u Pawła, których widzimy zawsze razem. Oni też razem w tym samym roku być może w czasie prześladowania za Nerona oddali życie w Rzymie. Stanęli razem bardzo mocno i widzimy u nich, jak Chrystus jednemu i drugiemu nadaje nowy kierunek i dynamizm życia chrześcijańskiego i apostolskiego.
Obyśmy tej niedzieli, bracia i siostry, dali się ogarnąć Duchowi Świętemu i ten nowy kierunek, oby Pan nam pokazał.
No niech tak będzie.
Tak będzie.
Dobrego przeżywania i mamy no piękne autorytety przed nami, nie? Piotr i Paweł, takie figury, mówi się, że to jest trochę urząd, charyzmat, też o nich.
Tak.
Więc wpatrujmy się w tych bohaterów, korzystajmy z ich mądrości, ale no pamiętajmy, że każdy z nich wskazuje jednak na Chrystusa, nie zatrzymuje na sobie. Dobrego przeżywania uroczystości ksiądz Józef, ksiądz Sławomir
Do zobaczenia.
Kłaniam się z Bogiem.
i ksiądz Dominik.